Partnerem kanału jest grupa Flying Atom, oferująca możliwość kupna i sprzedaży kryptowalut w kantorach stacjonarnych i bitomatach na terenie całego kraju. W naszych placówkach i sklepie online możesz kupić akcesoria i gadżety związane z kryptowalutami. Prowadzimy również sprzedaż złota inwestycyjnego. Zapraszamy!
I witam tam gorąco w kolejnym programie Bitcoin Feniks. Dzień dobry krypto. Dzisiaj mam wiadomości na pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego roku. Nie ma tych wiadomości za dużo, bo mamy niedzielę, ale na pewno z czymś tutaj do Was powrócę. Już pewnie w ciągu dnia, zobaczymy dokładniej. Sprawdźmy sobie CoinPaprikę, co tutaj się dzieje. A więc Bitcoin osiem tysięcy sześćset czterdzieści sześć dolarów. W ostatnich dwudziestu czterech godzinach niecały procent w dół. osiemdziesiątych powiedzmy dokładniej. Market cap dwieście czterdzieści osiem miliardów dolarów, czyli minus jeden procent tak samo w dół. Jeżeli chodzi o projekty, które sobie najlepiej poradziły, sprawdźmy, co tutaj się dzieje. A więc mamy ich trochę. Kyber Network osiemnaście procent, The Exchange Token dziesięć procent i mamy też Steam jedenaście prawie procent. Jeżeli chodzi o projekty, które sobie gorzej poradziły, zobaczmy, mamy Molecular Futures minus dziesięć czterdzieści cztery, na drugim miejscu mamy V-Systems minus cztery trzydzieści cztery i na ostatnim Mixin minus cztery trzydzieści dwa. I C O Analytics przygotował dzień wcześniej już, jak się zachowywała giełda podczas tych spadków, jeżeli chodzi o koronawirusa. Hmm, tutaj było ciekawie, a więc minus piętnaście procent na ropie naftowej, S and P pięćset spadł minus czternaście procent, F T S E sto minus dwanaście procent, Stocks Europe minus jedenaście procent, B T C minus dziesięć procent, także nie jest tak źle w porównaniu oczywiście do innych aktyw. Nikkei dwieście dwadzieścia pięć i też mamy oczywiście złoto minus jeden przecinek cztery procent, zaraz sobie o tym też opowiemy w kolejnym artykule, ale widzimy też, że tego samego dnia tutaj na I C O Analytics mieliśmy zachowanie tych największych spadków, e, naszych największych dziesięciu kryptowalut z market cap, czyli pod względem kapitalizacji. Na pierwszym miejscu, który najwięcej stracił, minus dwadzieścia cztery przecinek dziewięć procent, to jest B S V. Na drugim Tezos, minus dwadzieścia trzy przecinek jeden procent. Kolejnym jest Litecoin, minus osiemnaście przecinek osiem procent i mamy Binance minus szesnaście przecinek dwa procent i porówno Ethereum i E O S minus piętnaście procent. Także widzimy, też były potężne spadki na tych pierwszych dziesięciu kryptowalutach. CryptoBirb zastanawia się nad tym, że już pomału analitycy techniczni przewidują nawet dwa tysiące dwieście dolarów i właśnie te, mm, powiedzmy, analizy powróciły, gdzie Gert tak samo mówi, że pięć tysięcy, a na pewno cztery tysiące zostanie już osiągnięte. Także to oznacza, CryptoBirb mówi o tym wprost, że dla niego takie właśnie wymysły osób, które myślą zupełnie inaczej niż większość analityków technicznych, to jest dla niego sygnał na wejście w longa, bo raczej do takich cen nie dojdziemy. Dajcie znać, co wy na ten temat myślicie. Steve Courtney, czyli Crypto Crew University, też nam przypomina o swojej analizie technicznej na Twitterze bardzo często, a więc zastanawia się, że już lada chwila zbliżamy się oczywiście do ostatniej świecy. Jeżeli nie utrzymamy pięćdziesięciotygodniowej średniej kroczącej, która w tym momencie była w granicach, zobaczmy, osiem tysięcy czterysta siedemdziesiąt osiem dolarów. Ta zielona, do której się tutaj właśnie zbliżyliśmy, jeżeli tego nie utrzymiemy, to może to nieciekawie wyglądać. Oczywiście chodzi tutaj też o zapytanie do ludzi, czy wierzą w to, że właśnie ta pięćdziesięciotygodniowa średnia krocząca będzie jeszcze przez dłuższy czas broniona. Jak widzimy na tym wykresie, stutygodniowa średnia krocząca jest na siedem tysięcy dwieście osiemnaście dolarów. Także jeszcze nam dużo brakuje do stutygodniowej, ale te pięćdziesiąt bardzo możliwe, że możemy tutaj zakończyć. Zobaczmy, jaka jest cena teraz, bo już jesteśmy praktycznie na zamknięciu tej świecy, a więc Bitcoin osiem tysięcy sześćset sześćdziesiąt dolarów. Także aż tak źle nie było i na pewno do tej pięćdziesięciotygodniowej jeszcze się nie zbliżyliśmy. Kolejna wiadomość to jest News B T C i tutaj dowiemy się o prognozie Bitcoina. Na pewno takich osób jak Jacob Canfield. Nie wiem, czy oglądaliście Alessia Rastani, ale jeżeli Bitcoin zejdzie w granicach, teraz nie pamiętam, osiem dwieście, osiem trzysta lub poniżej, to Alessio Rastani też będzie wychodził tutaj z Bitcoina. Tutaj akurat mamy Jacoba Canfielda i tutaj zastanawia się nad tym, czy ta sprzedaż w tym momencie nie jest troszeczkę za agresywna, co może oznaczać jeszcze bardziej, e, kolejny spadek już w niedługim czasie. Kiedy? Do około ósmego marca, ósmego dziewiątego możemy nawet znaleźć się tutaj w przypadku sześciu czterysta. Jeszcze bardziej paraboliczny ten spadek niż po tych wiadomościach z Chin w ubiegłym roku. Także zobaczymy, czy te sześć czterysta jesteśmy w stanie dojść, czy jak na przykład analityk Crypto Wolf mówi o tym, że raczej nic tutaj się nie wydarzy, jego wykres jest o wiele bardziej pozytywny, no i powinniśmy tutaj już iść w granice dziesięć tysięcy dolarów i wyżej. Do roku dwa tysiące dwudziestego drugiego na tym wykresie widzimy oczywiście trzysta tysięcy dolarów za jednego bitcoina. Czy to się wydarzy? Zobaczymy. BeInCrypto przypomina nam o tym, czym jest złoto i srebro. A więc dlaczego nie widzimy tutaj w ostatnich dniach kolejnych wzrostów na złocie i srebrze. Na przykład chodzi o srebro. Tutaj srebro straciło w jeden dzień dziesięć procent. I jeszcze to się wydarzyło dzięki, jak tutaj Peter Brandt zauważa, locked limit, gdzie kupujący muszą dodać przynajmniej płynności dla ludzi, którzy likwidują swoje pozycje. I to jest normalna rzecz, która reguluje ten market, jak tutaj zauważa, czyli ten lock limit. dziesięć procent na srebrze tracimy praktycznie i na złocie w tym tygodniu dwa procent. Jeżeli chodzi o safe haven, czyli te aktywa, które powinny właśnie w takich czasach, można powiedzieć, zastanawiających, tak jak na przykład teraz widzimy to, co się dzieje na przykład w mediach z koronawirusem, albo po prostu tutaj z widmem jakiejś, powiedzmy, porażki czy światowego kryzysu finansowego, to wtedy właśnie złoto czy srebro, czy takie aktywa właśnie powinny tutaj przynosić najwięcej zysku. Albo na przykład kopalnie yy, złota. No, teraz widzimy, że niestety w ostatnich paru dniach nawet srebro traci dziesięć procent i złoto tak samo dwa procent. Chociaż nie jest to aż tak duży spadek i pamiętajmy, że korekty mogą być nawet na złocie i srebrze. Jestem ciekaw, czy ta korekta będzie po prostu spowodowana tym, żeby po prostu jeszcze wyżej wyjść, że to spowoduje tą organiczną korektę do kolejnego zdrowego wzrostu właśnie złota i srebra. Także to jest ciekawe. Dajcie znać, co na ten temat myślicie. Crypto Briefing przygotował świetny artykuł na temat DeFi. Tutaj możecie dowiedzieć się, co będzie kluczem do sukcesu właśnie zdecentralizowanych finansów, czyli interoperacyjność pomiędzy blockchainami, na przykład żeby wykorzystać niektóre protokoły z innych blockchainów, które są może dużo szybsze lub inaczej działają niż Ethereum. To będzie kluczem do właśnie zdecentralizowanych finansów i do tych wszystkich dAppów, które występują właśnie na tych projektach. Ale co jest ciekawe w tym artykule, to właśnie dodają wszystkie te właśnie pomosty, które już są dostępne, tak jak Syscoin Bridge, OneChain Bridge, R S K Bridge. Do tego dodajemy też wszystkie projekty, które są, mm, powiedzmy w sferze DeFi, czyli Money on Chain, Kava, P E G Network, X R Network. No i potem mamy też e, protokoły płynności, takie jak Bancor, Thorchain, Switcheo, Kyber Network, Tomobridge i protokoły interoperacyjności, takie jak Loom Network, Cosmos, Polkadot, Ethereum i Beyond. Także można tutaj sobie zobaczyć dokładnie, czym one się zajmują. Ja dodam linka i każdy z Was, który interesuje się zdecentralizowanymi finansami, powinien przynajmniej spojrzeć na ten artykuł zupełnie z takiej właśnie, y, informacyjnej strony. Daily Hodl, tutaj dowiemy się z tego artykułu na temat ankiety rocznej na angielskiej giełdzie, a bardziej londyńskiej giełdzie kryptowalutowej, y, o nazwie Luno, gdzie zapytali swoich trzech milionów klientów, wow, trzy miliony klientów? No ciekawie, więc, y, jaka kryptowaluta albo jaką kryptowalutę zamierzają kupić w tym roku? I, y, oczywiście chodzi tutaj też z największą kapitalizacją, a więc mamy tutaj wynik jednorocznej konsultacji albo ankiety dla swoich klientów od Luno. Był jeden tylko warunek, żeby nie wymieniać B T C i Ethereum, czyli jakie poza tymi kryptowalutami. I na pierwszym miejscu jest X R P, inne, czyli różne tutaj kryptowaluty, Litecoin, można powiedzieć X L M, czyli Stellar, Bitcoin Cash, B N B, czyli Binance Coin, Monero, U S D C, Z E C, żadnych też była taka odpowiedź oczywiście i Maker. Także widzimy, że te najbardziej popularne. Jestem ciekaw, co w tych other tutaj są, czyli pewnie, y, wiele tych kryptowalut, które nie zostały pewnie w odpowiedniej ilości wymienione, żeby chociaż na jedno okienko tutaj starczyło. Ale widzimy, że na pierwszym miejscu jest jednak X R P, Litecoin i potem mamy Stellar i tak jak mówiłem. Także ciekawe, ciekawe. Nadal tutaj X R P wiedzie prym na tej właśnie angielskiej giełdzie. Bitcoin i tutaj mamy informację z giełdy. Porównaliśmy sobie, ile w ostatnim tygodniu straciła giełda, jeżeli by to przeliczyć na bitcoiny. Także ten wynik jest ciekawy, a więc sześć bilionów dolarów tylko w parę dni wyparowało z giełdy. To jest około, jeżeli byśmy mieli oczywiście tyle bitcoinów, to jest sześćset dziewięćdziesiąt cztery miliony bitcoinów ponad w jeden tydzień wyparowało, e, z giełd. Także widzimy, jak to wygląda i jakie sumy tutaj są brane pod uwagę na giełdach, a gdzie my znajdujemy się dopiero w tym całym świecie krypto, czy nawet bitcoinów. Crypto I Q, tutaj mamy akurat informację o temacie, ym, prawdopodobnego forku, który może oczywiście się wydarzyć, nie musi, na Ethereum, bo mamy tutaj społeczność Ethereum, która nadal uważa, że Ethereum powinno być zdecentralizowane pod względem nie przejścia na Proof of Stake, że powinni zostać na Proof of Work właśnie i dlatego ci górnicy będą tutaj prawdopodobnie walczyć o swoje, jeżeli nie dojdzie tutaj do innej drogi. Więc może się wydarzyć po prostu split w lipcu, gdzie nadal górnicy, którzy uważają, że powinni tutaj działać na Proof of Work, wytworzą swój chain, czy to będzie Ethereum Classic dwa, czy Ethereum dwa bez Proof of Stake. Nie wiem, jak to będzie się tak naprawdę nazywać, ale jeżeli nie dogadają się tutaj do tego czasu lipcowego, no to i tak tutaj będą dwa blockchainy, powiedzmy, jeżeli się oczywiście nie dogadają. Chyba że po prostu górnicy z drugiej strony będą mogli przejść na Ethereum Classic i tam kontynuować tą wizję Proof of Work. Także ciekawe czasy nas tutaj czekają, powiedzmy w czerwcu, w lipcu, jak będą przechodzić na dwa zero. CryptoGlobe i mamy wypowiedź C Z z Binance po właśnie tej wartości, jaką wprowadza do świata krypto za pomocą zasobności oczywiście swojego portfela. Mieliśmy tą listę najbogatszych, którzy są w świecie krypto. No i tutaj C Z z Binance wypowiada się, że i tak czy tak Binance to jest jego dziecko. Gdy sprawdził wartość dwa przecinek sześć miliarda dolarów, to tak naprawdę pewnie nie ma aż tyle zer. I nawet jeżeli by miał jeden procent z tego, to by było świetnie dla niego, ale dla niego pieniądze nie są wartością, którego kierują, a bardziej ludzie, którzy budują ten ekosystem, jak tutaj zauważa. Więc bardzo ciekawie, odważnie, jeżeli chodzi o Binance, zauważa, że to jest jego dziecko, które nadal rośnie w tym świecie właśnie kryptowalut. Cointelegraph i mamy też informację o tym, że Jack Dorsey powinien być wymieniony jako C E O Twittera. Inwestorzy właśnie z Twittera, takim jest na przykład miliarder, inwestor Paul Singer, który mówi o tym, żeby Jacka Dorsey'a odsunąć od C E O Twittera, od tej pozycji, bo wiemy, że po pierwsze gdzieś tam w Afryce ma wylądować na pół roku i zająć się powiedzmy tymi sprawami, ale też porównują tutaj to, że jest C E O w dwóch publicznych firmach, takich jak Twitter i Square. I, i te dwie firmy są wyceniane na powyżej pięciu miliardów dolarów. Także pewnie mógłby tutaj się zająć czymś innym. Czytaj w cudzysłowie, tak na boku, przed wyborami prezydenckimi. Jak zobaczymy, że niektórzy polityczni będą znikali przed, e, powiedzmy wyborami prezydenckimi w Stanach Zjednoczonych, to też wiemy, dlaczego Jack Dorsey wyjechał do oczywiście Afryki. To takie spekulacje na boku, także może nic nie wnoszące do tego, co tutaj się wydarzy na Twitterze. Cointelegraph i w kolejnym artykule widzimy, że nie do końca złoto straciło tylko dwa procent, tylko siedem procent w ostatnie pięć dni. Także byliśmy już, e, praktycznie na dużo wyższej, e, sumie, a około siedem przecinek trzy procent spadliśmy od tej najwyższej albo najwyższego lokalnego szczytu. Także to nie jest dwa procent, jak dowiedzieliśmy się w ostatnim artykule, tylko to już jest siedem Dajcie znać, jakie macie predykcje na temat złota. Jeżeli macie swoje dokumenty zrobione K Y C na tej giełdzie derywatywów Digitex, to bardzo możliwe, że, y, haker, który tutaj wykradł, albo DigiLeaker nazywany, y, czyli osoba, która, y, doszła do około ośmiu tysięcy użytkowników dokumentów związanych z K Y C. Także bardzo możliwe, że te dane gdzieś tutaj będą, y, opublikowane albo gdzieś pójdą po prostu na, y, sprzedaż. Ta osoba, która wykradła albo dostała dostęp do tych K Y C dokumentów, już opublikowała trzy z nich, żeby potwierdzić, czy faktycznie to są te, i jeżeli będą tutaj spełnione jej wymagania, to reszta nie będzie opublikowana. Także wracamy tutaj do tej sytuacji K Y C, dokumentacji na giełdach, w jaki sposób one są, y, no, przechowywane. Czy to jest sposób bezpieczny, czy nie. Przejdźmy na polskie newsy. Mamy bithub kropka p l, Finance Critic, czyli wirus szaleje, spadają akcje kryptowaluty i złoto, królują obligacje U S A. Tutaj dowiecie się więcej na temat giełdy. W kolejnym stale block w sieci Bitcoin, dwa razy w ciągu tygodnia. W ciągu ostatniego tygodnia zarejestrowano dwa przypadki stale block w sieci Bitcoin. Samo zdarzenie nie jest niczym nadzwyczajnym, ale czy to nie jest początek nowej tendencji? Stale blocks to takie bloki sieci, które zostały pomyślnie wydobyte, ale nie zostały uwzględnione w łańcuchu bloków. Osierocone bloki pojawiają się w chwilach, gdy górnicy rozwiązują ten sam blok w tym samym czasie, ale często na innych krańcach globu. Geograficznie bliższe węzły wychwycą blok, który został wydobyty w ich pobliżu, co skutkuje małym forkiem w łańcuchu. Właściwy blok jest chwilę potem pobierany do głównego łańcucha. Blok sierota z kolei nie może zostać poprawnie zwalidowany. Takie sytuacje nie są czymś nadzwyczajnym, aczkolwiek zazwyczaj występują nie częściej niż raz na kilka miesięcy. Tym razem jednak nastąpiły w ciągu jednego tygodnia. Pierwszy przypadek miał miejsce dwudziestego drugiego lutego, a drugi dwudziestego ósmego lutego. BitMEX wykazało trzysekundową przerwę na blockchainie Bitcoina spowodowaną nieaktualnymi blokami. Ten drugi zawiera w sobie sześćset dwadzieścia pięć transakcji, a wszystkie z nich zostały przeniesione z sukcesem do następnych bloków. Co bardziej istotne, nie traciliśmy dzięki temu żadnej wartości, czyli nic nie zostało stracone. Jest to pierwsza taka sytuacja od dwudziestego siódmego stycznia, wówczas doszło do double spendingu o wartości trzech dolarów. Stale blocks są rzeczą powszechną w sieci Bitcoina. Różnica polega na tym, że zazwyczaj przytrafiają się raz na kilka miesięcy, a nie kilka tygodni. Oznacza to, że sytuacja ta powtarza się ostatnio częściej niż zwykle. Pocieszający jest fakt, że żaden z tych bloków w żaden sposób nie zagroził sieci. Powodem pojawiającej się coraz bardziej albo coraz częściej sytuacji jest zapełnienie bloków sieci. Puste bloki Bitcoina stały się reliktem przeszłości. W tym samym czasie o dwadzieścia procent spadł również czas potwierdzenia bloku, a hashrate stale ustanawia nowe rekordy. Czy w takim razie istnieją jakiekolwiek powody do obaw? Póki co sieć B T C pozostaje najbezpieczniejszą w przestrzeni kryptowalutowej. Jeśli jednak bloki te będą pojawiały się częściej, może to podnieść obawy użytkowników, zwłaszcza jeśli zwiększą się błędne przepisywane wartości. Tymczasem sieci B T C funkcjonuje dalej. Ciekawe wydaje się być jednak hipotetyczna sytuacja, kiedy to powyższy problem będzie stanowił zagrożenie. Jeśli tak się stanie, pozostaje pytanie, w jaki sposób rozwiązać defekt działający na taką wielką skalę. No, dajcie znać, co myślicie na ten temat, jeżeli chodzi o stale blocks w sieci Bitcoina. A na bitcoin kropka p l kropka org możecie przeczytać o niewykorzystanym potencjale Ripple, X R P Ledger jako zdecentralizowana giełda. Więcej oczywiście w tym artykule. bitcoin kropka p l kropka org Coinbase testuje system rozpoznawania twarzy, czyli giełda Coinbase rozpoczęła testy znanego systemu rozpoznawania twarzy od amerykańskiego startupu Clearview A I, czyli systemu Clearview A I korzysta obecnie ponad dwa tysiące dwieście firm. System sztucznej inteligencji wykorzystuje bazy danych obrazów zebranych na Facebooku, Twitterze, YouTubie i innych stronach. W tym przypadku dane są gromadzone bez zgody użytkowników. <laughs> Także reszta też na bitcoin kropka p l kropka org do przeczytania. Przejdźmy też na youtuberów związanych z kryptowalutami, a więc Encyklopedia Kryptowalut. Graj na dźwigni przeciwko całemu rynkowi. Binance Bull and Bear, at Bull i at Bear razy trzy. Dalej też F X Max, nieuczciwi i samolubni górnicy atakują. Kolejnym jest portfel Kowalskiego, od zera do kryptomilionera, nic nie robienie lepsze. Hmm. Inwestycja dwa tysiące dwudziestego zrobiła już tysiąc procent. I na koniec mamy też Mike'a Satoshiego, a więc Nicole, N R D Girl zero zero siedem, High Heels on Bitcoin, czyli oczywiście rozmowa z Nicole a Mike'iem. I przejdźmy też na komentarze, zobaczmy, co tutaj się dzieje. Michał Raginia, siema Feniu, dawaj trochę te teorie spiskowe tutaj, pozdro. <laughs> Okej, zrobimy parę teorii spiskowych i też na temat, y, Bitcoina i innych. Mam tutaj parę w zanadrzu, także, y, no, przetłumaczymy, przetłumaczymy także w takim bądź razie. Dzięki. Anczukin, jak zwykle dobra robota, Feniks, dzięki bardzo. Korzystając z okazji, zapraszam wszystkich na kolejną ligę, która odbędzie się w marcu. Tutaj podsumowanie edycji z lutego. T R Q Pro Liga Lewar, gdzie pula nagród wyniosła około dwa tysiące sto złotych. Także zapraszam na tą ligę. Tomasz Nowak, będzie nowy M M Crypto z Da Vinci, please. No, postaramy się też gdzieś tam dojść do niego. A czy warto? Tomasz, daj znać. Ja tutaj sobie jutro zapuszczę, zobaczymy. Darty, dzięki za info, nie ma problemu.
Koper kropka p l. Masek nie ma, bo więcej kumaty ludzi i wiedzą, że maski pomogą tyle, co stringi na zakrywanie czterech liter. <laughs> Okej, okej, no racja. Gdzieś tam czytałem, że też za pomocą gałek ocznych gdzieś tam może ten wirus się uruchomić. Także no, maska w pełni na pewno nie chroni. Martin Starlings, nie patrz na model laptopa, tylko co jest w środku. Pozdrawiam z Poznania. To też racja, też racja, bo często się przejdziemy na samej naklejce na laptopie. No i na końcu zobaczmy kogoś jeszcze tutaj bardzo szybko. Jest godzina pierwsza w Polsce, także nieźle. Michał W, taktyczny komentarz dla robotów YouTube'a. A jest ich wielu, także wszystkich pozdrawiamy. No i jeszcze Śmiałkowski Piotr, Lenovo P jeden. Posiadam od około pół roku i muszę powiedzieć, że jest naprawdę szybki i co dla mnie bardzo ważne, bardzo dobrze wykonany. Zero uginanie się obudowy, jak we wszystkich innych, niezniszczalny, ma możliwość konfiguracji, rozbudowany przy zakupie. Ma niewielki rozmiar w porównaniu do bebechów. O, stąd wziąłem te bebechy pewnie. Jeśli ten za duży, to można spróbować Lenovo X jedenaście. Pozdrawiam. Dziękuję. Na pewno spojrzę Lenovo P jeden. Dziękuję za to. E, tak samo i to wszystko. O, Marcin Pawłowski jeszcze. Fenio, czym ciebie znieczulali? <laughs> Twoja wymowa dziś niesamowicie mnie rozbawia. Chyba też się dzisiaj znieczulę. <laughs> Pozdrawiam. Pozdrawiam wszystkich. Dajcie znać, czy coś się zmieniło od ostatniej audycji. <laughs> Mam nadzieję, że tak. Ale sprzęt zmieniony na wyjazd tylko. Dlatego. Ok, życzę wam wspaniałego dnia i pamiętajcie, zostańcie z Bitcoinem.